Hej, z tej strony Boa Kociciel i dzisiaj razem z Szopusiem i Dominikiem nagrywamy boksy bossowe, tak?
Cześć!
Boksy bossowe.
Bo, o Boże, jestem Piotrem Gryfem.
Tak.
Ej, bo mam T60, tego skina ostatniego z karnetu, tego grubego, a przecież on nie jest bossem. Co ja mam? Co jest XD? Ja mam termowizję na tobie, nie? Ja będę cię widział z oddali, naprawdę. Zawsze wiem, ja wiem, będę wiedział, gdzie jesteście, nie? Kurde, teraz mi się kolory nie zmywają na szczęście. O! No Jezus Chryste, no bo jest, na tych nowych ustawieniach ja ciągle się przyzwyczaję, na przykład jak chcę kucnąć, to odpalam ekwipunek. A jeżeli za to kiedy chcę wziąć kilof, to kucam. <laughs> No Jezus Chryste.
Aha, no to nieźle. O, Kadotron.
O, mam mojego maina, mam mojego maina.
<clears throat> No ja mam Kadotrona.
<laughs> Jum, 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 jum. Jak się bawicie? Bo ja smerfastycznie się bawię. Siema, znajdź mnie! Nie ma mnie!
Ej, bo ja dostałem w dupę od szopka.
Aha, a to niemiły ten fokuś. Jesteś!
On zabrał mojego Kadotrona.
Siema!
<laughs>
Nara. No nie!
Jestem królem.
Kurde. Kitek to mój main. I miałśniak.
Kitek.
Kitek i miałśniak to moje mainy. Co teraz już?
Myślałem, że mnie czachę trafiłeś.
Nie.
Okej, na razie jeszcze nie było powtórki.
Boże, znowu, znowu ta paruwa.
O, mam Sky.
Ja na razie jeszcze powtórki nie trafiłem.
Ja też. Ale to też z tego powodu.
Ja już trafiłem.
Na przykład. Ej, ale no, ale to była moja ściana.
Nie, to moja ściana.
Ale mam fajną pompkę. Mam spaza. Proszę mnie zostawić. Nie pozwolę. Dobra, jem pizzę. Marnowałem swoje większe doświadczenie, ale
Czy umiem edytować? <laughs>
Kurde, gdzie ty byłeś? A mogłem pójść po tamten soczek i kurde bym przeżył.
Ja chciałem edytować ścianę i dwa razy w nią strzeliłem.
<laughs> Jezus.
Ej, co tak łatwo z wami?
Czekaj, Dominik wygrał czy Szopek?
Jest 5-1. O, jestem Julką.
A ty masz jakiś team?
A. O! Mam moją mainową broń. <laughs>
Tak jesteś chytry?
Nie, jesteś Hadesem.
Aha.
Jesteś chytry? Ty grzybie zafajdany, żeby cię...
<laughs>
On, ale ty masz tak mało, że dostałeś ode mnie takiego white'a. A, ten wjechał w niego jak w masło. O, jaki odwalił, ty! <laughs> O, jeszcze go zabiję!
No nie! Ile on miał HP?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem. Hej, statystyka. Szopek 6 razy zabił, 5 razy umarł. Ja 6 razy zabiłem, 2 razy umarłem. Krzyś raz zabił, 7 razy umarł.
<laughs> O Boże, on przecież nie jest bossem.
<laughs> O nie.
Mam bossa Midasa i mam złotą rybkę. Kto pierwszy złapie tą rybkę, ma cały złoty lód. Proszę bardzo, masz ją, mam cały i tak. Ale Krzysztof, ty...
Kurde, ja użyłem tych rękawic, jest taki łomny. Zostaw mnie, błagam.
Co?
Ja nagrywam odcinek.
Co? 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 Co ty tutaj robisz?
O, free pławczak.
Co? No jak mogłeś się ścianę zabić w tym momencie? Brawo, brawo, brawissimo.
Jezus, naprawdę, ja w tych ustawieniach tak nie umiem grać, naprawdę, ja muszę się tak nauczyć.
<laughs> Ej, to Nitro jest OP. Nitro jest OP.
No.
Mój ziomek wchodzi w ziomków i tyle.
Jak to brzmi?
Tylko żałuję, że użyłem tego piłaszczaka, bo nic nie widziałem.
O kurde. O kurde!
Macie znowu,
O, nie.
Ej, mam coś na miarę, mam coś na miarę Hadesa.
macie.
You say what I search my butt. <laughs>
Gdzie mało?
O,
O matko.
kurde! Nie! No nie! Zostaw mnie!
Nie! <laughs> A właśnie, było nie był tych bobek.
<laughs> A co miałem innego zrobić?
No, zabić mnie?
O, tylko to ja nawet nie wiedziałem, tutaj coś istnieje.
O! Mój kochany. Kocham tego bossa. Miauskles. Miauskles. Miauskles.
Co tu się, przepraszam bardzo, wydarzyło w tym momencie?
No kolega dostał chyba te.
<laughs>
Rzeczy takie fajne. Co ty robisz? O, kałamarnicka. No nie skacz na mnie, ty kałamarnico głupia. No, przyczepiłaś mi się do łba. Głupia mi, kurde, flam zrobiła. Zrobiła mi fopka. Kurde!
Odpaliłem się, już dość miałem przegrywania.
<laughs> Dobra, jeżeli teraz trafię Hadesa albo Megalodon, to naprawdę.
Ale gdybyś do mnie się nie zedytował później schodami, to miałbyś szansę wygrać.
O, w miarę okej. Hi, hi, hi. Mam coś, co jest okej w miarę. Jestem teraz Mortisem.
Co?
No to co słyszysz? Jak myślisz? Kim jest Mortis?
O nie.
No kurde, ja zrobiłem atak zrywem! Było takie głupie. No, Fopek nie pomścił. Dziękuję ci, Fopuś.
O.
<laughs> Ale są jakieś statystyki tutaj? A są.
No i zupnik. Zupka.
Wow, Krzyś wygrał.
O!
O, tam już bosiarem byłem.
<laughs> O! Gdzie jest Fopuś? Po lewo czy po prawo? Tam jest Fopuś, jaka Fopuś?
<laughs> To tak.
<laughs> Kolego problemy chyba masz. Tak samo jak ja. Do this, ta, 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 ta. <laughs> Jest! Jest, udało się. Miałeś powczaki.
Leczy się. Leczy się. 24. 124 ma w sumie.
No proszę nie podpowiadać koledze.
Leczy się.
Nie!
<laughs>
No nie ma fan. No kolega się pewnie spami teraz. No nie! Nie no, tak blisko, a tak daleko.
Sus.
<sighs> Jezus Chryste.
O, tym jeszcze nie grałem.
Okej, no też w tym nie grałem, ale nie wiem, czy to będzie jakieś takie fajne w miarę. Tak stabilnie, to jest stabilne. Mam niszę, a wy?
Ja, Zyga and Hoppy.
Czyli masz coś i zyga.
O nie.
Siema, ja tutaj jestem.
O, ja bym nie powiedziałem.
No atakuj, atakuj.
Aha!
Nie ma.
<laughs> Kalwa!
Zdechnij!
No kurde, tak blisko, tak daleko.
Musiałem wykorzystać. <laughs> Musiałem wykorzystać tą broń.
No jest do nerfa ta broń, nie? To jest, nie no, to jest akurat gorsze od rękawic i od łańcucha. Bo łańcuchem to się zamachniesz, zniszczysz serię tego wszystkiego.
I ludzie narzekają na samochody.
<laughs> A propos łańcucha. <laughs> A propos łańcucha. Co ty mi rzucasz?
Atakujmy go! No nie atakujmy go.
Dobra.
Ej, ale no nie! Bez teamowania, bez teamowania, bo nie wstawię tak, jak będziesz się na nie teamować.
T-Mobile'a? Nie ma T-Mobile'a.
Ej, no proszę nie, proszę nie, bez teamowania, nie, bez teamowania. Bez teamowania, bo tego nie wstawię.
No dobra, bez teamowania.
Wiem, Hadesa. Dobra, mogę nie mówić. Już nie będę mówić.
149 nie wystarczyło, żeby cię zabić.
Krzysiek, zostaniemy jeden na jeden, to chcę ci coś pokazać.
Ta, pewnie zabić, prawda?
Ja nie, no, jeśli jak ci pokażę, to nawet dam się zabić.
<laughs> Pokazać ci drogę do nieba.
Nie no,
Boss, Doktor Uuu, fajne.
coś ci pokażę.
Okej, w miarę. Jest stabilnie.
Dominik, nie zabijaj mnie. Co ty zrobiłeś?
Jaka kolegi?
Dominik, nie zabijaj mnie, nie zabijaj. Coś chcę zobaczyć.
Jaka kolegi? Naprawdę, ty jaja to nie robisz, czy jaja?
Dobra to.
<laughs> Jest! Uciekłem! <laughs> You say that. <laughs> Bez teamu. No bez teamu.
Nie teamuję się, ale...
No nie no, ale trzymałeś specjalnie. Jeszcze raz tak zrobicie?
Chciałem tylko... Ej, kojarzysz tego MC Mistrz ty? To jest chyba Polak.
No.
Ale cisza.
Krzyś zdechł.
Krzysztofie, żyjesz?
Krzyś nie żyje.
Gdzie on jest? On się rusza? Rusza.
Nie wiem, no rusza. Słuchawki mu odpadły.
<laughs>
Halo, teraz mnie słychać?
Tak.
Tak.
Aha, okej, to ciekawe. Dobra.
Chciałem rzucać w Dominika i zauważyłem licznika i <laughs> umarłem. Okej, ty jesteś tym. Kim ty jesteś? Ty jesteś Gunnar?
Nie wiem. Nie wiem, kim jestem. Nie ma takiego bossa.
Nie, to nie no, to jest broń Gunnara.
No nie jestem Gunnarem.
<laughs>
Nie jestem Gunnarem.
Kim ty jesteś?
No Gunnarem, no ty mądry jesteś, wiesz? <laughs>
<laughs>
Spodziewałem się, że się dowiesz, nie?
Krzysztof, jak zawsze dobiegasz naszych umiejętności.
Okej, jestem Peabody.
Ale jestem twoją mamą, znaczy co? <laughs> Nie chciałaś tego robić. Uwierz mi, że nie chciałaś.
To żadnego żartowałem, okej?
<laughs> Nie, nie, nie.
Tak. Szopek ci wyjaśni zaraz. Ups.
Jestem ślepy.
Ślepy jak D. Valerio.
Jak Waleria. Ślepy jak Waleria.
Pragnę zaznaczyć, że Krzyś ma 170.
Jest! <laughs> Jest!
<laughs> Który to win?
Tam pompa jest
Trzeci?
Brawo Krzyś, brawo Krzyś, drugi win na 17 rundę.
mocna. <laughs>
<laughs>
Nie no, miałem więcej winów, okej?
Dwa.
Nie, to jest drugi, serio.
Dokładnie dwa.
<laughs> No ale jak to dwa? A właśnie dwa. <laughs> Ale no jak to?
<laughs> Normalnie. Słaby jest, jelo.
Ty jesteś słaby.
Aha, to przeproś.
<laughs>
Nie! Józef! Nie pomyliło ci się. Co tu się dzieje? No nie mam jednak nie brać w tym udziału.
Zara.
No co?
No kurde.
No co?
Na ziemi trzyma. Ja nawet nie mam pompy.
O, już nie mam.
Dobra, ty też, ty to sobie idź. O, dzięki za... Dobra, lecimy.
Okej, nitro, o kurde. Teraz jeszcze większy problem jest. Dobra, latamy na nitro. A, no, <laughs> co ty mi zrobiłeś?
No nie.
Nara.
No nie. Karma wróci, Szopek, pamiętaj.
No nie. 2 HP.
Ej, ja mam pytanie, jak ty we mnie chłopek wjeżdżałeś, to dostawałeś obrażenia, czy nie?
2 KP sobie zostawiłem. Nie, akurat, nie wiem, to jakoś losowo idzie. Jak się dwie osoby naraz, to chyba losowo idzie.
Aha, no bo ja dostawałem obrażenia, ale to na logikę, skoro ja miałem nitro, to ty chyba tak powinno, no to
Widziałem.
Boss Poseidon.
nie to działa.
Boss Poseidon.
O, nie było jeszcze Poseidona.
Ale to nie było w ogóle takiego bossa.
To wyobraź sobie, że mam... Wyobraź sobie, że mam same ryby w ekwipunku.
<laughs> Co?
<laughs>
Ej, to nie możemy mu pozwolić wytrzymać długo w grze, bo się będzie leczył cały czas później.
Ta.
Mordo, ty to umierasz. Żartowałem.
<laughs> Ale on ma złotą rybkę, on ma złotą rybkę.
Zygaj! Zygaj!
Jest! O, Frizu to rybka.
No nie!
Nie, czekaj, czekaj, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie! Jest! Ukradłem mu złotą rybkę.
Szopek.
Trzeci win! Let's go!
<laughs>
Let's go!
No Krzysiek na razie...
Trzeci win!
Krzysiek robi comeback.
Yeah! Yeah! O! Śmiesznie.
Ale będę was wkurzał, ale będę was wkurzał.
Ja będę wkurzany właśnie. O, ty jesteś kitkiem. Moim mainem jesteś.
Nie, nie zrzekaj się, to przypadek.
Co się dzieje?
<laughs> Kolego, chcesz znowu?
Ta, popatrz jeszcze. Popatrz. O kurde.
No, ty się popatrz właśnie, kolego. Ty masz problemy, nie ja. Excalibur, o kurde. No ile ty masz HP? Śmiertelny jesteś jakiś czy co?
20 tysięcy.
Kolega jest nieśmiertelny. No, schody. Nie zostaw umrę! No!
<laughs>
No się!
Uciekaj. Ta.
Wiesz, ja pół sekundy i bym zginął. Pół sekundy. Ledwo rybę zdążyłem zjeść.
Krzysiek zawsze nie żyje. Postawmy znicze w komentarzu dla Krzysia.
O! Doktor Słona.
Boss Nisza. A słyszysz Krzysia?
Ej, czemu ja sobie podłogę zniszczyłem?
A ty słyszysz Krzysia?
Nie. Nie słychać cię, Krzysztofie.
Krzysztof, to się... I to się skończy na odcinku, <laughs> najlepsze jest to.
O, faktycznie. Dobra, już słychać. Już słychać? Halo.
Tak.
Tak. Nie dość, że z tyłu cię próbuję zaatakować, to jeszcze mi to nie wychodzi.
You say ta ti ta ti ta ta, a rozmigacie ty. Zostajesz tutaj. Ja jednak zostaję. <laughs>
Co za debil.
Chciałem się tam schować, co nie, żebyś nie wyszedł. I byśmy obydwoje umarli, nie? On ma... Dawaj, Fopek, pokonasz go. On ma... No... No teraz ma więcej. No teraz...
Ja nie mam pompy.
A ja nie mam mózgu.
Aha, no to nie Sigma.
Nie, ani aima, ani aima.
Weź! No to dupnik.
Nie.
<laughs> Nie
Ja bym jeszcze
Prawie, prawie.
mam ani pompy, ani aima.
zginął. Ja bym jeszcze zginął.
Do 25 gramy, co nie?
Tak.
No, można zagrać.
Żeby ten
25.
I co? Kolejne boksy?
filmik nie za długi był.
<laughs>
<laughs>
Hej, widzowie!
Wiem jakie. Mega box.
O!
O, megaboxy chcę. A może o megaboxy.
Brzmi fatalnie.
<laughs> Brzmi pysznie. <laughs> Brzmi dobrze. Coś do mnie podejdzie, bo mam fajną pompę. Podejdzie ktoś do mnie? Dobra, to ja
Czyli na daleko, czyli gramy na daleko.
No tak, dokładnie, grajcie na daleko. Bo dużo wam to nie da.
No ja mogę.
No, fajnie się bawicie? No, marnujcie swoje ammo.
Nie. Przecież mamy nieskończoność.
A, faktycznie. O, siema, Fapuś.
<laughs> Debil. Kończę cię.
Kurde! On dostał minus 100 jakby co jeden. Minus 101 dostał. Dominik ma 130 HP. Dawaj, musisz go zabić, Fopek.
A co to są jakieś zagrywki chińskie?
<laughs> No, Fopek cię robi.
A, tak się bawimy. Tak się bawimy.
Fopek ci porobił właśnie, nie? Fopek ci właśnie porobił. Tylko tam mu nie zdezaktywujesz. No to właśnie, widzisz, Fopek cię porobił, Fopek jest mądry.
Dobra, nie popatrz się, bo zginąłeś.
<laughs>
<laughs> Fopek mnie pomścił.
Żebyś nie porobił, żebyś nie porobił, żebyś nie porobił. A gdzie byłeś ty?
Fopek mnie pomścił.
Tak, ustalił się.
Ogólnie bilans jest spoko.
Ale wszyscy wiemy, że ja jestem najlepszy.
10, 9, 3.
O, tego jeszcze nie miałem. Chyba nikt stąd nie miał.
Boss Ares.
Ja mam Spira Assassin.
Ja miałem swoje Assassin, to było w pierwszej grze.
Co? O kurde, Excalibur mi walnął. No to nie fajnie. To ja sobie bibę wypiję na spokojnie.
To prawie jak w krzyżu.
Co wy tam robicie? Ale beze mnie się tak bijecie. No koledzy. Jak się to tak nieładnie.
Pomość! Ze wszystkich stron mnie! Wierzę.
Nie, bo teraz ja, Dominik, Sławek, za to właśnie się mnie pomściłeś, teraz postaram się ciebie obronić. W sensie nie będę się z tobą teamował, ale po prostu rzucę się na Dominika.
Nie będziesz.
To dawaj, chodź.
No chodź. No kurde!
<laughs>
Dobra, Dominik, zabij go! Dominik, zabij go! Dominik, on mnie zdradził, zabij go.
Co?
No, nie.
Co? No i kurwa! No ściany nie mogę postawić. No i co jeszcze mapkę i ukazuje, jeszcze cię przyje.
To ile jeszcze rund?
Krzyś ma załamanie.
Ile jeszcze? Ile jeszcze rund?
O, tej pani jeszcze nie miałem.
Kogo? Doktor Stone masz?
Nie, Misza. <laughs> To stąd miałem ze dwa razy i mam dość.
Ja właśnie mam Doktor Stone. Jaka kolego?
Doktor Misiany Misiany? Hejka kolego. Papa kolego.
<laughs> Ty tak szybko umarłeś? Naprawdę? Ja miałem takie dobre.
No bo Szopek mnie bił.
A, to rozumiem.
Muszę pompę wymienić.
<laughs> Co?
<laughs> To zadaje, mam nadzieję, że to zada jakieś obrażenia. <laughs>
No zdało, już 10. Już 10 zadało. Przestań, ała, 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 ała.
Ale jaja.
Przestań, ała.
To zadaje obrażenia!
Przestań.
To nie zdało żadnego obrażenia.
Nie zdało. Zadało mi to 20.
Nie, zadawało. Jak trafiło, to zadawało 5 obrażeń.
No tak.
Ale nie trafiło, więc nic.
I odleciało, nie?
Ej, to byłaby genialna gra. Ej, jeszcze...
Co jest?
<laughs> Coś ty narobił.
<laughs> S? <laughs> No to ja dalej mam fajną akcję, nie? No to widzicie, ja was będę was sobie widzieć raczej, nie? A nie, ja was nie widzę, to nie działa.
To lipnie nie działa.
Chodzę ubrana, taki mam look.
Na pewno cały czas słyszę dźwięki. Ej, to się zbagowało.
No to się więcej zbagowało. <gasps> Jezu, jakie
No bo ja to słyszę na słuchawkach, że mnie zaznacza.
to jest ale śmiesznie, nie? Ale ja was nie widzę osobiście, nie? No to, no to zepsułem ci słuchawki.
Ja też was nie widzę. A, bo jestem niewidzialny. Essa, essa.
Naprawdę. Naprawdę.
<laughs>
Ta jeszcze nie pobici, no jeszcze nie pobici.
Cześć. A chyba masz koci sławka?
Tylko jakiej koci Sławek? To ja nic nie wiem.
<laughs> Jest! Dominik, pomogłem ci.
Dzięki.
I sam umrzesz.
Nagrodę do widzenia.
No nie!
Ty mi, wiesz, tą ostatnią rzeczą, atakuj. Nie, to taki odsłonięty siedzisz. Tak, wybuchnij.
Jest! Jest!
Jest, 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 jest.
To chyba tym pięknym akcentem możemy zakończyć naszą grę jako bossowie.
A. No dobra, widzowie, fajnie wyszło, no i no. Pa, pa!
Pa, panie, pozdrawiam.
Papa. Midas.
Kadutro.
No jestem teraz miałśniakiem, gra się skończyła, jestem miałśniakiem, to jest jakieś chamstwo.